Al Jazeera poinformowała, że w niedzielę wieczorem w izraelskim ataku na namiot dziennikarzy przy szpitalu Al-Shifa w Gazie zginęło pięciu jej pracowników. Wśród ofiar był znany korespondent Anas al-Sharif, drugi dziennikarz oraz trzech operatorów kamer. Stacja nazwała to ukierunkowanym oraz kolejnym rażącym i zaplanowanym atakiem na wolność prasy. Izraelskie wojsko potwierdziło atak, twierdząc, że al-Sharif nie był dziennikarzem, a tylko podawał się za dziennikarza i współpracował z Hamasem. Zarówno al-Sharif, jak i Al Jazeera wcześniej zaprzeczyli tym oskarżeniom. Komitet Ochrony Dziennikarzy w ubiegłym miesiącu wyraził poważne obawy o bezpieczeństwo al-Sharifa, stwierdzając, że był, tu cytat, celem izraelskiej wojskowej kampanii oszczerstw. Według organizacji w wojnie izraelsko-hamaskiej, która rozpoczęła się w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zginęło około stu osiemdziesięciu sześciu dziennikarzy.